Drodzy mieszkańcy miasta i gminy Wołomin, z okazji zbliżających się świąt chciałabym Państwu złożyć najserdeczniejsze życzenia w imieniu własnym oraz pracowników Urzędu Miejskiego w Wołominie. Zdrowych, wesołych, błogosławionych świąt, spędzonych w gronie rodzinnym, a na rok 2015 wszelkiej obfitości.
9 grudnia podczas uroczystej sesji Rady Miejskiej odbyło się zaprzysiężenie nowej pani burmistrz, Elżbiety Radwan. Jej pierwsze przemówienie zostało przyjęte gromkimi brawami obecnych podczas zaprzysiężenia.
Jest to bardzo ważny dokument i na pewno niejednokrotnie się nam przyda w naszej pracy samorządowej. Jak wszyscy samorządowcy wiedzą, jest on powielany, dołączany do wszystkich wniosków unijnych i zapewniam Państwa, że przy Państwa pomocy będzie on wielokrotnie wykorzystany. Szanowni moi kochani mieszkańcy, przyjaciele, jeszcze raz powtarzam, jestem bardzo wzruszona i miło mi, że tak dużo Państwa uczestniczy w tej ważnej dla mnie chwili. Myślę, że i ważnej chwili dla miasta. Są też tu z nami nowi burmistrzowie i wójtowie. Są też starzy wójtowie i burmistrzowie. Mam nadzieję na taką wspólną, wspaniałą współpracę.
Sala obrad Urzędu Miejskiego okazała się zbyt mała dla wszystkich gości, którzy chcieli uczestniczyć w tej ważnej dla Wołomina chwili. Elżbieta Radwan jest pierwszą kobietą w historii Wołomina piastującą stanowisko burmistrza. Życzymy wielu sukcesów dla miasta podczas kadencji nowej pani burmistrz.
Obejmując urząd burmistrza Wołomina, uroczyście ślubuję, że dochowam wierności prawu, a powierzony mi urząd sprawować będę tylko dla dobra publicznego i pomyślności mieszkańców gminy Wołomin. Tak mi dopomóż Bóg.
3, 2, 1. Tak wygląda miejska choinka w całej okazałości, która została rozświetlona na placu 3 Maja w Mikołajki. Trzeba przyznać, że tego dnia w centrum naszego miasta można było poczuć prawdziwie świąteczny klimat.